Dzień dobry wszystkim, witajcie. Słuchajcie, mój poprzedni filmik nagrałem na temat wymiany oleju w tylnym dyferencjale w tym oto samochodzie. To biała Q5, 20 rok, S-Tronic 4x4, przebieg 83 tysiące kilometrów. Zlałem olej fabryczny, wlałem oryginalny olej i pokazałem Wam, jak wygląda olej po tym przebiegu i po 5 latach. Ten filmik nagrywam po to, bo chcę zrobić identyczną procedurę, ale w samochodzie tym, to jest Audi Q5, ale 8R, to jest samochód z 2010 roku, czyli ma 15 lat i przebiegu ponad 300 tysięcy kilometrów. Ten samochód w tylnym dyfrze nie miał oleju wymienianego nigdy. W związku z tym sam jestem ciekaw, jak wygląda olej po 15 latach i ponad 300 tysiącach kilometrów przebiegu. No i ciekaw jestem, czy wymiana tego oleju cokolwiek nam zmieni. Choć nie bardzo wiem, co miałaby zmieniać, ponieważ nic się z tym samochodem nie dzieje. Ale jeśli jesteście zainteresowani, jak ten olej wygląda, zapraszam do oglądania. Z jednego garażu do drugiego garażu mamy około 17 km i to bardzo dobrze, ponieważ olej będzie mógł się dość dobrze wymieszać w tym tylnym dyferencjale, no i troszkę się podgrzać, dzięki czemu łatwiej spłynie. Aby nie być gołosłownym, zobaczcie, 313 675 km, samochód ma 15 lat i przez ten okres olej w tylnym dyferencjale nie był wymieniany nigdy. Gdyby się trzymać interwału serwisu Audi, no to co 120 tysięcy kilometrów wypadałoby ten olej w tylnym dyferencjale wymienić, co oznacza, że w przypadku tego samochodu mamy właściwie trzykrotnie przeholowany tutaj ten termin tej wymiany. Wymiany dokonuję z czystej i wyłącznie swojej własnej fanaberii i ciekawości, bo chcę zobaczyć, jak ten olej po tych 15 latach wygląda i jaki jest jego kolor, w ogóle konsystencja. Nie wymieniam go dlatego, bo coś huczy, coś buczy, czy w jakikolwiek sposób ten tylny dyfer daje znać, że coś jest nie tak. Nie ma w nim, z tego co pamiętam, żadnych wycieków. Wymiana jest stosunkowo prosta i w gruncie rzeczy też niedroga, ponieważ o ile w białej Q5 w modelu FY zastosowałem oryginalny produkt z Volkswagena i ten olej jakiś taki specjalnie tani to nie był, za litróweczkę, no to w przypadku tego samochodu pozwoliłem sobie troszkę zaoszczędzić i kupiłem produkt firmy Ravenol, przecież skądinąd bardzo dobrej marki, która produkuje oleje. Powiem Wam szczerze, że jak na te 15 lat, to ten samochód całkiem nieźle wygląda i te 313 tysięcy przebiegu. No jeszcze 3 lata i będzie mógł jeździć sam. Będzie miał wtedy 18. No ale prawda jest taka, że jak dbasz, tak masz. Tymczasem olejek. Ja kupiłem Ravenol VSG 75W90 i to jest ten olej, który ma aprobaty Audi i to jest olej, który się wlewa do tylnego mechanizmu różnicowego. No i zobaczcie, 73,90 brutto, Sprzedawca na Allegro, więc właściwie koszty żadne, więc spokojnie można sobie tam co, nie wiem, 60 czy 90 tysięcy kilometrów taki olejek wymienić bez uszczerbku na budżecie. Idziemy sobie na dół. I teraz zwróćcie uwagę na to, że tutaj mamy tylny dyfer zupełnie niczym nie osłonięty. Nie ma tutaj żadnej osłony, tak jak to było w modelu FY. Nie wiem, może w tym akurat samochodzie nie ma. Ale tutaj nawet jest taka blaszka, zobaczcie, osłona tej półosi tutaj tego mechanizmu, żeby się czasem nie grzał. Oczywiście sanki trochę skorodowane, więc jest to na pewno temat do zrobienia w przyszłym roku. Trzeba będzie samochód na bok, wszystko wymyć myjką ciśnieniową, zerwać luźną korozję, zapodkładować, pomalować i mam nadzieję, że będzie święty spokój. Natomiast jeśli chodzi o sam dyfer, korek spustowy mamy tutaj, a korek wlewowy mamy tutaj troszkę wyżej. Jedno i drugie możecie potraktować taką właśnie szczotką, podczyścić, założyć takiego oto imbusika. Nie podam Wam teraz, jaki to jest. Zakładamy, odkręcamy najpierw górny, potem dolny i spuszczamy olej. Górny koreczek mamy wykręcony i wygląda on w ten sposób. No teraz wykręcimy dolny. Swoją drogą zobaczcie, żadnych wycieków na tym przebiegu. Chciałbym uchwycić ten moment i kurczę, całkiem niezły olej, jak tak się spojrzy. Natomiast tutaj widzimy, że jest ciemny. Tu jest jaśniutki. Znaczy jaśniutki, no taki złociutki ma kolor. Natomiast tutaj jest taki po prostu czarny. No normalne przy takim przebiegu. I zwróćcie uwagę, pojemność od razu nam tutaj wychodzi. Właściwie to nie pojemność, bo to mamy 800 gram. Obrócimy zaraz sobie go. O, olejek jest cieplutki. Zobaczcie, 800 ml spuściliśmy. Ja oczywiście to zostawię, wypiję sobie kawkę na spokojnie. Zobaczymy, ile finalnie tak naprawdę tego oleju tutaj spłynie, ale na razie póki co widzę, że jest to 800 ml. W Q5 to było 900 w modelu FY. Tutaj mamy na razie 800. Będę wlewać do momentu, póki nie będzie po prostu wylewać się bocznym korkiem i to wszystko.
Olejek mam przygotowany do zalewania, ale zwróćcie uwagę na to, jaki tutaj fajny ma ten pimpek do wlewania. Zwróćcie uwagę na to, jaki ma kolor. Więc już nic więcej nie wykombinujemy. Zobaczcie, 800 ml plus korek, który jest w środku. Zaraz sobie go wydobędę. Ale te 800 ml to jest wszystko, co stąd wypłynęło. Już koreczek sobie tu wkręciłem, zmywaczem do hamulców się to później umyje. No i cóż, postawimy ten olej na tą samą lampę. No i zobaczcie, jakiś tam paproch pod spodem jest. No ale ten olej jest rzeczywiście brudny. No, widzicie, jak to wygląda. Lampa go tak naprawdę bardzo, bardzo słabo prześwietla. Inaczej wyglądał olej po przebiegu 83 tysięcy z białej Q5, a inaczej wygląda olej po przebiegu 313 tysięcy kilometrów z czarnej Q5. Czarna Q5 i olej czarny. Dobrze, wylewamy go, będziemy mieć do smarowania łańcucha w pile. Wlewamy nowy. Jeszcze słówko Wam powiem na temat korka. Korek spustowy oraz korek wlewowy wykonane są z aluminium, czyli z tego samego materiału, jak i sama obudowa dyferencjału. W modelu FY korki mamy stalowe, obudowa jest z aluminium. No i kwestia samej obudowy. Obudowa tutaj tego dyferencjału, czyli sam ten dyferencjał jest znacznie bardziej masywny w modelu 8R, czyli w pierwszej Q5, niż dyferencjał w modelu FY. Porównuję tutaj oczywiście te same wersje silnikowe, czyli dwulitrowego diesla, S-Tronic skrzynię biegów, tak, i napęd na 4 koła. Nie wiem, jak wygląda dyferencjał tylny w mocniejszych wersjach, na przykład SQ5, w jednej i w drugiej. Mogę się wypowiadać na temat tego, co widzę tutaj aktualnie. A aktualnie widzę, że ten podzespół jest znacznie bardziej masywny i sprawia lepsze wrażenie niż ten w modelu FY. Jeszcze jedno słówko odnośnie stanu tego podzespołu. Zwróćcie uwagę na to, że no tu przekorodowane, tu przekorodowane. Pomińmy może same sanki tylnego zawieszenia, bo szczerze Wam powiem, że gdyby nie fakt, że w FY, czyli w tej białej Q5, podczyściłem troszkę te sanki i podmalowałem, to bez mała wyglądałyby podobnie. Zatem prawda jest taka, że i w jednym, i w drugim modelu warto byłoby poświęcić troszkę uwagi na to, żeby poczyścić te sanki z korozji luźnej, zapodkładować, pomalować i mieć z tym podzespołem święty spokój, ponieważ całe podwozie tego samochodu jest już całkiem nieźle zabezpieczone przed korozją, a to widać, że po prostu było pomalowane jakimś byle czym.
No i cóż, olej wlałem i weszła mi tak naprawdę cała ta litróweczka. I co mnie troszkę martwi, to fakt, że nie zaczął ten olej wylewać się z tego jakby górnego korka. Więc logika podpowiada kupić jeszcze jedną taką litróweczkę, przyjechać ponownie na kanał, odkręcić górny korek i dolać tyle, żeby ten olej jednak z tej górnej pokrywki zaczął wypływać. A z drugiej strony zlałem 800 ml w samochodzie 15 lat i 315 tysięcy przebiegu. A wlałem z kolei litr, więc o 200 ml więcej niż było do tej pory. Więc myślę sobie, że będzie dobrze. Chciałbym Wam jeszcze słów kilka powiedzieć na temat trwałości takiej Q5 i kosztów jej utrzymania. Tak naprawdę, jeżeli kupicie sobie gruza, w którym nikt nigdy niczego nie robił, tylko wymieniał olej w silniku i to wszystko, to omijajcie to auto dalekim łukiem. Dlatego, bo jest tutaj dość dużo mechanizmów, które może nie kosztują dużych pieniędzy, ale uzbierane wszystkie do kupy powodują, że może być to połowa wartości samochodu. Najtańszą wersją, jeśli chodzi o eksploatację, pomijając zużycie paliwa, jest dwulitrowy diesel. Jeżeli wybierzecie taki samochód z dwulitrowym dieslem 170 koni, czy tam tym mocniejszym troszkę, czy tym słabszym, bo takie też były, i manualną skrzynią biegów, ja wiem, manualna skrzynia biegów 2025 rok, ja wiem, ale jest to samochód naprawdę debiloodporny, czyli jeżeli takim autem byście sobie jeździli, wymieniali oleje, filtry, od czasu do czasu olej w skrzyni biegów, to tym samochodem można jeździć, przepraszam za wyrażenie, do usranej śmierci, bo nic się w tym samochodzie dziać de facto nie będzie. Jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, za 15 lat i 313 tysięcy kilometrów przebiegu, jeśli nie liczyć, że tak powiem, zarąbanego tematu ze skrzynią biegów, bo to jest nasza wina, po prostu użytkownik tego samochodu wcześniejszy niż my nie wiedział o tym, że trzeba wymieniać olej w skrzyni biegów i przez 100 chyba 60 tysięcy kilometrów ten samochód nie miał wymienianego oleju w skrzyni biegów, zatem w pewnym momencie ta skrzynia biegów powiedziała auf Wiedersehen. I w wyniku tego trzeba było ją zregenerować. Kosztowało to blisko 10 tysięcy złotych, więc stanowiło dosyć sporą część wartości samochodu. Natomiast gdyby w tym samochodzie wymieniać olej w tym Estroniku, czyli DL501 chyba ta skrzynia się nazywa, jeśli nie, to mnie poprawcie. Jeżeli tutaj wymieniać olej razem z filtrami co 60 tysięcy kilometrów, to naprawdę to jest auto zupełnie praktycznie bezawaryjne. W wersji dwulitrowej, owszem, pali dychę, czy tam 8 dychę, jeden pieron. Jest dość słabe w wersji czy 170-konnej, czy tej mocniejszej. V6 dopiero jedzie tak naprawdę. A dwulitrowy diesel tak naprawdę to jest takie auto do spokojnego przemieszczania się. Nawet na programie z VTECH-u, bo ten samochód ma program z VTECH-u, No jeździ jak jeździ, no. Ale chodzi o co? Rozrząd stosunkowo niedrogi, trwały układ wtryskowy. Za taki przebieg tutaj nikt nie zaglądał do turbiny, do wtrysków, właściwie do niczego. Wymieniliśmy rozrząd, oleje, filtry i w gruncie rzeczy to tyle. Jeśli chodzi o rzeczy, które sprawiły, że ten samochód się unieruchomił, to była to jedna, jedyna sytuacja. Chodziło o czujnik pedału hamulca, który kosztował chyba coś koło 200 zł i przez jego wadliwe działanie ten samochód niestety, ale nie mógł się przemieszczać, ponieważ automatyczna skrzynia biegów musi widzieć, czy hamulec jest włączony, czy też nie. W związku z tym no nie dało się tego samochodu chyba odpalić, z tego co pamiętam. Auto ostygło i de facto na lawetę nie musiał wjeżdżać. To był jedyny element, który się w tym samochodzie popsuł. Reszta wszystkich rzeczy, tarcze, klocki, to były rzeczy, które się wymienia w każdym jednym samochodzie. Z moich widzów, kto mnie ogląda, ja wiem, że mogę trochę przynudzać, ale nie chciałbym nagrywać kolejnego filmiku na ten temat. Jakieś 2,5 do 3 lat do tyłu wymieniałem w tym samochodzie kompletne zawieszenie z przodu i skorzystałem wtedy z firmy Master Sport. No to jest chyba chińszczyzna, która brzmi po niemiecku i ma takie ładne pudełka, foliówki i tak dalej. Też takie no ala powiedzmy jakiś tam może lepszy Chińczyk <laughs> w ten deseń. W każdym razie, co chcę powiedzieć. W tym samochodzie te wahacze nadal są, nic nie stuka, nie puka. Minęły 3 lata, nic nie trzeszczy, nie piszczy, samochód nie ściąga, jedzie równo jak po szynach. Żadna guma się nie sparciała, nic się nie rozlazło, nie rozeszło, nie rozjechało, nie odkręciło. Jak ustawiliśmy geometrię, tak trzyma, koła się fajnie skręcają w jedną, w drugą stronę, jest naprawdę miodzio. I na tym zawieszeniu zrobione jest, myślę, że w okolicach 40 paru tysięcy kilometrów. Więc jeżeli ktoś chce budżetowym sposobem sobie zreanimować zawieszenie w swoim Q5, A5, A6, czy tam, nie wiem, w innych, typu, nie wiem, A8 na przykład, i nie chce wywalać fury pieniędzy, ja myślę, że po tych naprawdę tych tam 3 latach i blisko tych 40 tysiącach kilometrów mógłbym naprawdę <laughs> coś takiego zarekomendować. Jeżeli musiałbym wymienić w innym samochodzie takie zawieszenie i miałbym wyłożyć, nie wiem, 3-4 tysiące złotych na Lemfordera, Febiego, Male albo coś innego, to wolałbym tam za 1200 wsadzić sobie w kompletny zawias takiego Master Sporta, wrzucić, zrobić geometrię, powymieniać od razu jakieś tam końcówki, łączniki i tak dalej. Na gotowo wszystko, żeby to po prostu wszystko solidnie pracowało. Więc jeśli chodzi o tego typu zawieszenie, jak najbardziej mogę polecić. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o Q5, model 8R, model Q5FY, mam taki pomysł, żeby wziąć na test najnowszą Q5 i zestawić obok siebie trzy generacje tego samochodu, ponieważ wczoraj miałem okazję siedzieć w najnowszym Audi Q5 2025 rok.
I powiem Wam szczerze, potem wsiadłem do Q8, potem wsiadłem do Q5, dzisiaj wsiadłem do Q5 tej właśnie najstarszej. I szczerze Wam przyznam, że te samochody są do siebie naprawdę bardzo zbliżone. No może nie Q8, bo to jest full wypas, tak? Ale jeśli chodzi o Q5, 8R, Q5, FY i najnowszą Q5, to te samochody są naprawdę bardzo, bardzo blisko siebie i pod kątem jakości wykonania to jest bardziej taka ewolucja, niestety w stronę oszczędności. Widzę, jak wykonana jest ta Q5, widzę, jak wykonana jest wersja FY i mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że FY wykonany jest gorzej. Ale o tym nakręcę kiedyś inny filmik, w którym opowiem o wszystkich wadach i zaletach, jakichś drobnych usterkach, większych, mniejszych, które w FY mogą się pojawić względem tej wersji. A tymczasem to wszystko. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.